Widzowie! To jest Sław! Dzisiaj ciśniemy z serią Szymon, Sław. Dobra, i tak.
Dzisiaj, widzowie, seria survival, tak?
Więc, Mieliśmy zagrać prawdziwego Minecrafta, ale oczywiście nie działa. Wszystko przez ciebie.
Jak zwykle Dominik się wymądrza, jak to wszystko przez niego było.
No ale nie moja wina, że masz.
Jak zwykle.
Dobra,
Ale trudno. Lecimy.
Szybko, szybko, szybko.
Deseczki, wykopujemy, wykopujemy.
Jeżeli umrzemy, to kasujemy świat.
Tak. Niestety.
Niestety takie jest gówniane życie. Z patyczki.
A co jeżeli ktoś jeden z nas zginie?
No to nie. Nie, no też. Więc możemy umrzeć. Więc od razu buduj, zbieraj drewno, a ja lecę po kobla nam.
Pyk, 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 pyk.
Ty zbieraj drewno, a ja po kobla lecę.
Trochę patyków, tak ze 8.
Dobra. O, mam węgiel na start!
Table.
Ej, mamy węgiel. Ej, czy węgiel? Mamy, chłopie, węgiel na start.
Mamy węgiel?
Chłopie, to jak cholera. Ej, to jak jest węgiel, to jest wygrana.
Nie wiem, czemu kopiemy to rączkami, ale trudno. Jak coś, mam crafting. A ty zbieraj kobla trochę na piec.
Czy ty Czemu kopiesz to rąką? Nic ci nie wypadnie wtedy. A ja mam kilof.
No tak.
Chłopie głupi, no tracisz węgiel. Chłopie, miałeś, debilu, zbierać ten.
Ty, no to ja muszę zrobić to. Nie było, widzowie, tematu, nie?
No. Miałeś zbierać to. Gdzie to cięcie od razu.
Widzowie, kopiemy to. Czemu nie kopiesz tego węgla do końca?
Skop, ty kop ten, cobblestone, a ja kopię te gówno. Sław, bo cię uderzę, nie podchodź mi pod celownik, bo cię uderzę.
Okej.
Znaczy, bo się już.
Lecimy, widzowie.
Chłopie, my ile pochodni zrobimy?
No, pochodnie najważniejsze, widzowie.
I wiesz co? Tak.
No, ale trochę węgla nam też musi zostawić na piecyk, nie? No bo nie będziemy tracić drewna.
O, fuck. No właśnie, nie będziemy tracić węgla. Co nie?
Lecimy, widzowie.
Po co mamy tracić węgiel?
Mam już 11 tego.
Czego?
Pyk. Robię sobie co? Kamienny kilo.
Ej, wolisz Minecraft Bedrock Edition czy Java?
Kamienny miecz i kamienną siekierkę. Jest. Ten praktycznie cały
Ej, ale ty dla mnie też miałeś kupić. My dla siebie pracujemy, a nie dla nas.
Dobra, dobra. Masz tutaj mieczyk ci zrobię.
Mi też
Mieczyk ci zrobię.
Chłopie, ty leć po drewno, bo musimy sobie dom zbudować, bo zaraz noc. Ja zbieram na mity jakieś, jak coś. Mam 20. O coś się stało.
Zabudowałem cię.
Odbuduj <laughs> mnie, bo nic nie widzę.
Dobra, najpierw to sobie zrobię schodki.
Chłopie, ja nic nie widzę, ej, bo ja się zasram. Halo?
Już ci je wykopuję, już, już.
Okej, wykopałem sam siebie.
Pyk.
Nie musisz mnie. <laughs> Dobra, i tak dobrze, że mnie wykopałeś. Kopię, nienawidzę kilofów drewnianych, one tak powoli kopią.
Lecimy, widzowie. To ty kop kobla, a ja kopę drewno.
Ja już się jarałem, że znalazłem żelazo, ale to nie żelazo.
Ale musimy się żelazem dzielić, żebyś nie był problem.
Wiem, a jak będzie dwa, to nie ma sensu ich dzielić, bo to nic nie da.
Tak. Jak będzie na przykład, nie wiem, z 10.
10 to jest
Dobrze.
Zrobiliśmy cięcie, bo były małe problemy tam.
Tak.
Nie pytaj, Sław.
Nie pytamy, my oba.
No, ktoś tam się drze, to nie tak, że to moja babcia. Co nie, Sław?
Tak, to nie.
<clears throat> Dobra, lecimy. Ja już stąd wychodzę. Mam 29 kobla. Wystarczy nam?
Powinno nam wystarczyć.
Gdzie jest słońce?
Ja dalej kopię drzewo, jakby coś.
A gdzie jest słońce?
Jakie słońce?
No słońce! Dobra, mam mało, mało czasu. Mamy super mało czasu.
Czy ty zrobiłeś crafting table, czy zabrałeś ten mój?
Nie, zrobiłem już dawno temu. Widzę owcę. Owca też jest ważna.
Ej, gdzie ty jesteś?
Ała, nie interesuj się mną, lecę po owce. Ty...
A ja robię deski, robię deski, deski.
Ej, co robi królik na tym biomie?
Deseczki, pyk, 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 pyk.
Ty, na tym biomie są króliki? Ty, na wiesz co się stało?
Mam już jeden stak drewna.
To buduj chałupę.
Wykopię ten crafting table. Gdzie?
Ja, ja...
Na jakimś równym terenie. O, tam jest ładna ta, ładna trawa.
No, dobra, ale tak, i chodź tak, żebym widział twój nick, bo będziemy przesrane.
Ja widzę twój nick cały czas.
Dobra.
Jak nie będę widział twojego niku, Dominiku, to ci będę mówił.
Dobra, idziesz za mną w ogóle?
O, tutaj może zrobić, patrz.
Co? No, a czemu ty szłaś za mną?
O, tu jest dobry.
Ej, tu są dobre, to są moje prawie ulubione drzewa, to tutaj dawaj. Wiesz, jakie jest moje ulubione drzewo? Czarne.
No! To był Dominikuh1.
Sław, przyznaj się.
To był Stefan, naprawdę.
Nie.
Stefan, nie drzyj dupy.
Widzicie, Stefan drze dupę, no i tak wszystko wychodzi, no bo Stefan drze dupę.
Sorry za te krzyki. Stefan, nie drzyj dupy.
Tak, bardzo sorry. Przepraszamy was.
Pewnie wszyscy się będą śmiać, ale to dobrze, Stefan się nauczy nie drzeć dupy.
No bo to Stefan, no Stefan.
Ej, budujesz z czarnego drewna?
Tak, z tamtego biomu.
To jest, wiesz, że to jest moje ulubione drewno w tym Minecrafcie?
Tak?
Ta, a dla twoje?
Takie trochę mały ten domek, musisz zrobić drzwi z drewna.
Dobra, głównie byle, ej, ale my znajdziemy Stefana, bo on niby ma wejść na serwer.
Nie wiem, niech nie wchodzi.
W dupie go mam.
Tak.
Dobra, bo mamy takie jowe, ej,
A daleko odeszliście?
super daleko.
Mega daleko.
To czy idziecie do mnie?
Nie.
Nie.
Nawet nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie, no dobra, dobra, powinniśmy cię widzieć, dobra.
Tak samo.
Sław, daj mi crafting, daj mi crafting.
Jego nie...
Ej, chłopie, bo ja umieram z głodu.
Crafting?
Dobra, gdzieś to mam. Nie chcę na razie, idę szukać jedzenia, bo ja już umieram.
I Szymon, i Sław, zbieraj te nasiona, to może będziesz i zrób samotykę.
Motykę?
No ta, nie mam chłopie jedzenia, a już się noc robi.
Tutaj przecież u nas są te owce, byś je
SMS.
To zabijaj je też, bo ja...
zaatakował. A masz piecyk? Zrobiłeś piecyk?
Nie. Ej, widzę Stefana na...
No nie, utknęłam.
O, Stefan, chodź do mnie.
Zabiłem, ale wypadła z niej tylko wełna.
I będzie nam wszystko psuł.
Ej, nie no, źle jest. Jest bardzo źle.
Jak coś, to go zabijamy. Mamy dobre ity.
A jakie?
Dobre.
Ej, nie.
Co to za dom? Brzydki. Albo brzydki.
To mój. Ja tam buduję.
To nie jest twój dom, to jest nasz.
Tak.
Nie, mój też.
Nie.
Nasz wszystkich.
Kto pytał?
Nie, ty sobie zbuduj swój.
Nie!
No cię robię, buduj to szybciej, byle jak to buduj. Ej, ale piękne to zbudowałeś, patrz. Patrz, Sław. Patrz. Jakie piękne to jest. Ej, nie niszcz tego.
Muszę zabudować ściany, zostawię tylko takie
A, dobra, okno zrób, później zrobimy.
Tak, takie okienka tylko zostawiłem, żeby było jak wiecie.
No chłopie, a szkielety?
A gdzie jest wejście znowu?
Nie ma wejścia.
No, zróbcie wyjście.
Niech on tego nie wykopuje, bo zginiemy wszyscy.
Dobra, ja to wykopę, mam siekierę.
Ej, on tu wskoczył już! On tu jest w środku już!
Ty to jak on wszedł, to moby tu wejdą. Nie, jak ty weszłeś?
Nie kop tego!
Nie! To drewno ma tak wygląda, no i wszystko nam psuje, no! Albo to nie naprawisz.
Nie, nienawidzę.
Zabijemy go, zabijamy go! Który to?
Który to jest?
Kogo uderzyłem?
Mnie. Ja trzymam miecz w ręce.
To ten, co trzyma drewno, jasne, to on jest. Jeszcze raz, napraw nam to, napraw nam to, albo cię zabijemy.
Ej, nie, bo mam zbyt mały ten na tego.
Który to jest? Ty masz miecz?
Ta.
Tak, czyli to jest on.
Nie, dobra, nie bij go, jeszcze nie bij go, jeszcze go nie bij!
Ej! No tata!
Nie.
No i popsuł nam.
Babcia!
Byliśmy ci.
Dobrze, widzowie, jesteśmy, bo że przez tego Stefana to ino komplikacje są.
No.
Wiem, który to Stefan, bo widzę.
Ja buduję drewnem.
Stefan, po co wychodzisz, to zabuduj.
Zabuduj, ty debilu!
Dziękujemy, w końcu coś się przydał. Ej, bo ty miałeś węgiel, masz pochodnie?
Nie.
Jak miałeś węgiel. Coś ty zrobił, że ty nie masz węgla?
Mam pochodnie. Ej, jesteśmy... Nie, mamy Ej, masz... Ile masz kobla?
Kobla? Ci mówię ile. Zero.
No kurna, no to węgiel. Ej, ja mam...
Ej, pochodnie,
Ej,
Dobrze, widzowie.
oświeć!
kto buduje kopalnię?
Oświeć kopalnię!
Ja.
Nie mam już.
Oświeć!
Daj nam kobel. Nie, no...
Ja kopię.
Kop i zrób ten.
O, już się dokopałem do tego, do kobla. Czyli jest dobrze.
Kto kopie w końcu? Ty, bo ty czajcie, że są te.
Ja kopię.
Ja teraz wychodzę. Siema, jestem.
Ja kopię.
Siema. To jest moje jedzenie, jak coś te. To się piecze, bo ja mam przesrane, nie?
Okej.
Ty, bo ja będę tracił życie, mam 1,5 głodu.
Ej, to